Jesteśmy z kamerą w myśliborskim przedszkolu imienia Misia Uszatka. Ja rozmawiam z panią dyrektor Małgorzatą Antoszczyk. Proszę nam powiedzieć, co tu się odbywa?
Dzisiaj mamy uroczystość, podsumowanie całorocznej pracy pod tytułem Cała Polska czyta dzieciom. Jest to taka akcja ogólnopolska, w której wzięliśmy udział, a dzisiaj mamy podsumowanie. W związku z tym rodzice przygotowali przedstawienie Czerwony Kapturek i podsumowanie całej pracy, więc wręczenie nagród, bo braliśmy udział również w pracach plastycznych, muzycznych, teatralnych. I to jest taka podsumowanie.
To jest ta akcja, o której można było usłyszeć w telewizji, w mediach. Cała Polska czyta dzieciom codziennie, 20 minut dziennie, prawda? To jest ta akcja. Ale ja widzę, że to jest bardzo poważna uroczystość. Są dzieci, jest część gości, część jeszcze dojdzie. Proszę powiedzieć, jak długo państwo się przygotowywali do tego dzisiejszego dnia, do tego występu?
Cały rok ciężko pracowaliśmy, zapraszaliśmy rodziców do tej akcji. Rodzice przychodzili do sali, czytali dzieciom bajki, chodziliśmy do biblioteki, panie z biblioteki nam czytały bajki, zachęcały. Myślę, że ta praca przyniesie efekty. Dzieci bardzo chętnie sięgają po literaturę dziecięcą.
I na koniec zapytam, czy pani się orientuje, jak to jest z rodzicami? Bo ja wiem, że to bywa różnie. Jedni czytają, inni niezbyt chętnie. Czy ta akcja propagowana między innymi przez telewizję rzeczywiście odniosła skutek, że ma pani wrażenie, że rodzice częściej niż wcześniej czytają swoim dzieciom?
Myślę, że dała efekty i częściej sięgają po książkę, która jest dzisiaj taka zapomniana.
Od września przedszkole Misia Uszatka przyłączyło się do akcji Cała Polska czyta dzieciom. Wszystkie nauczycielki na zebraniu z rodzicami przeprowadziły pogadankę, kilka refleksji na temat głośnego czytania dzieciom oraz zaprosiły rodziców do czynnego udziału w czytaniu przedszkolakom. Od tej pory raz w miesiącu chętni rodzice czytają dzieciom ulubione bajki. Rodzice bardzo chętnie angażują się w rozpoczęte przedsięwzięcie. Do grupowej biblioteczki przynieśli również piękne książki, jak również na ściennej gazetce przedszkolnej na bieżąco uaktualniane są informacje dotyczące akcji Cała Polska czyta dzieciom. Nasze przedszkole wypracowało również dodatkowe zajęcia inspirowane literaturą, uczestnictwo dzieci w zajęciu otwartym z udziałem rodziców, na którym tworzyły kukiełki do bajek, zajęcia teatralne, wyprawy raz w miesiącu do pobliskiej biblioteki, głośne czytanie nauczycielek o stałej porze dnia, organizacja atrakcyjnych kącików z książkami i konkurs plastyczny Mój ulubiony bohater z bajki. Celem wszystkich spotkań było tworzenie wokół dzieci sympatycznej atmosfery kontaktu z książką i wyrabianie od najmłodszych lat potrzeby obcowania ze słowem drukowanym. W ramach kampanii Cała Polska czyta dzieciom przedszkolaki miały możliwość wysłuchania pięknych, wartościowych bajek, baśni, wierszy czytanych przez nauczycielki, rodziców, pań z biblioteki. Miały również okazję obejrzeć bajkę w wykonaniu artystów ze sceny szczecińskiej.
Podsumowaniem naszej całorocznej współpracy w kampanii Cała Polska czyta dzieciom jest przedstawienie bajki pod tytułem Czerwony kapturek w wykonaniu rodziców i dzieci z grupy drugiej Zajączki. Zapraszamy do obejrzenia przedstawienia.
Gada z żukiem, gada z krukiem.
Gada z sową mądrą głową.
I dogada, rada gada, i coś żabie opowiada.
Mama prosi, nie mów tyle.
Więc przestaje, lecz za chwilę znowu gada, gada. Czy jest na to jakaś rada?
Pewnie kiedy spotka wilka, też zamieni z nim słów kilka.
Klementynko! Klementynko! Gdzie podziała się ta mała? O, dzień dobry panu, co pan tutaj niesie?
Właśnie dzisiaj rano, kiedy byłem w lesie, babcia Klementynki dała mi ten oto czerwony kapturek, bym go wręczył ślicznej, miłej tej dziewczynce.
No tak, ale córki nie ma w domu, idę jej szukać.
Chętnie pomogę.
Więc nie zwlekając, ruszajmy w drogę.
Jestem sobie Klementynka, mam 8 lat, lubię ptaki i zwierzaki, lubię cały świat.
Klementynko!
Klementynko!
Mamo, tutaj jestem.
Gdzieś ty była?
Gdzieś chodziła.
Miałaś być tu niedaleko.
Ja bawiłam się nad rzeką.
Oto mam kapturek, babcia go uszyła. Proszę, by go panna prędko przymierzyła.
Och, śliczny, piękny, mój wymarzony. Co u babci słychać? Czy babunia zdrowa?
Nie mam dobrych wieści. Babci boli głowa, coś ją w gardle drapie, spuchły obie nogi.
Pójdziesz do babuni, mój kapturku drogi. Weźmiesz koszyk, a w koszyku bułki, masło i mleko.
Pójdę sama?
Do babci niedaleko.
Ja w domu mam robotę, a ty idź prostą drogą i nic nie mów do nikogo.
Nie odzywaj się do wilka.
Pobiegnę szybko, mam mocne nóżki, nawet na chwilę nie zboczę z dróżki. Jestem sobie Klementynka, mam 8 lat, lubię ptaki i zwierzaki, lubię cały świat. Wiewióreczki, wiewióreczki, gdzie jesteście?
Tu za drzewkiem, witaj nasza przyjaciółko, przyjdź tu do nas.
Oj, nie mogę, bo do babci zgubię drogę.
Wielka szkoda. Do widzenia, do miłego zobaczenia.
Kapturku. Kupuliśmy wiewiórek, że się spieszy do was.
A co w tym koszyczku panieneczka niesie?
A niosę dla babuni masło, bułki, mleko.
A gdzie babcia mieszka?
Blisko, niedaleko. Zniknął nagle, wielka szkoda. No ruszam, muszę się spieszyć, by prędzej babcię ucieszyć.
Idzie, idzie Klementynka, jest już bardzo blisko, lecz tymczasem do drzwi domku stuka złe wilczysko.
Babcia cieszy się ogromnie, słysząc to stukanie, bowiem czeka na kapturka oraz na śniadanie.
No nareszcie. Klementynko, czy to ty, kochanie?
Witaj, babciu moja miła. Niosę ci śniadanko.
A dlaczego nie mogę poznać cię po głosie?
Bo mam grypkę, babciu.
Oj, ziółek ci zaparzę. Gdzie jesteś?
W szafce.